Jedzie, z ostatniej próby, bo z bateria pada.
O, jak dobrze rozpocząć rapistyczną płytę? Gdzie nie wetknę ucha, mam przykłady znakomite, beat beatem. Ale jak ją zacząć, skończyć i zapełnić, żeby słuchacz leżał plackiem jak w kościele wierni. To jest sztuka zrobić takie intro z rapem lepszym niż na saksofonie Bill Clinton. Jak dobrze słowa dobrać płyt rodzimych rapistów, wyłania się mniej więcej taki obraz. Masz jakiś pomysł na numer? Zbiór tematów dostępny na stronie www.dobryrap.pl. Nie kombinuj, nic nowego nie wymyślisz, zresztą po co? Słuchacze to tradycjonaliści, niech cię Bóg broni.
Utrudnione warunki do jazdy. W lesie nie da się jeździć, się nie da
Uchy jak Beethoven, na twój rap, więc chuj na słownictwo połóż. To nie jest czas dla ambitnych zespołów. Masz jakąś zajawkę? Rzuć ją. Popularność rzadko idzie w parze z ewolucją. Nie przesadzaj z formą, nieważne jaka treść jest, a najlepiej niech to będzie instrukcja obsługi życia w mieście albo song o ilości nieszczęść. Albo jeszcze, kurde, nie wiem, sam coś wymyślisz. Nie wychylaj się, bo źle skończysz prędko. Pamiętaj, dziś najcenniejsza jest przeciętność. Bądź łysy na klipach, na koncertach nadęty. Chcę czuć w twoich prostych słowach dekadentyzm. Zrób numer o tym, jak to napierdoliłeś głupią glinę, kiedy ten bezczelnie spytał o godzinę. Jeśli chodzi o fruzie, masz tyle wiedzieć o nich, ile jest ci potrzebne, by uskuteczniać twój hedonizm. Żeby twój rap był jeszcze bardziej hip-hopowy, bełkot przez zęby, pokaż swoją wadę wymowy. Tak człowieku, szczękościsk, to jest najkrótsza droga do popularności. Masz wątpliwości? Zrodził się dylemat, to powtórz za mną. Yo, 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 rap, siema, siema. Nagraj to wszystko i już jest pierwsza liga. Zapewniam, czy trafi się, która to wyda. Teraz już tylko kariera, wywiady dla życia na gorąco i music makera. Koncerty, klipy, wszystko w sponsorowanych ciuchach. Tylko proszę zrób tak, bym nie musiał tego słuchać.
O kurwa, jaka jazda. Kupię ci nie dowiedzieć. Ujebało wódkę.
Uwielbiamy się. Dobrze.
Jo, nie, nie
Kurwa.